Pochodzenie wyrazu chemia nie jest pewne, ale istnieje kilka tropów. Najbardziej prawdopodobny mówi, że pochodzi ono od greckiego chymeja, co oznacza stapiać lub rozpuszczać. Istnieją również podania mówiące, że wyraz pochodzi od imienia syna biblijnego Noego, Chama. Cham miał podobno pracować nad jakąś tajemną sztuką. Jeszcze inne legendy mówią, że pochodzi z Egiptu, od koloru czarnego, który przejawiał się w żyznej ziemi rolnej. Dokładniej, chemia miała oznaczać zajmowanie się czarnym, czymś co rodziło życie i miało nawiązywać do prób przemienienia życiodajnej gleby w złoto. Dziś jednak nie o mitach i legendach, a o faktach. W tym odcinku chciałbym przedstawić pokrótce, jak nauka o substancjach ewoluowała przez wieki, aby stać się dzisiejszą chemią. Zapraszam do oglądania. Chemia jako współczesna nauka nie pojawiła się znikąd. Wywodzi się z nauki bardziej tajemnej, mistycznej, mianowicie z alchemii. To właśnie alchemicy jako pierwsi opanowali umiejętności, z których korzystamy do dziś. Stworzyli pierwsze urządzenia laboratoryjne, a także opanowali czynności jak rozpuszczanie, strącanie czy prażenie. Poznali także wiele podstawowych substancji chemicznych, którym nadawano zwyczajowe nazwy jak sole, alkalia, cynober, aurypigment, relgar, a także podstawowe metale i stopy. Alchemicy poszukujący kamienia filozoficznego bywali sprytni. Znany jest sposób oszustwa, jakim mamiono królów i pomniejszych władców. Otóż do podgrzewanego kotła wrzucano różne mniej lub bardziej magiczne składniki. Po jakimś czasie prezentowano wynik w postaci zalegającego na dnie kotła złota. Na pewno nie jeden na tej podstawie był gotów opłacić dalsze poszukiwania. Zwiedzeni szybkim zarobkiem nie wiedzieli, że kocioł miał drugie dno ulepione z wosku, który odparowywał i odsłaniał skrywające się pod nim złoto. W czasach starożytnych i średniowieczu poznano czternaście pierwiastków chemicznych, choć dla nauki dwa miały szczególne znaczenie. Rtęć uznawano za pierwiastek topliwości, siarkę palności. Czasem jeszcze uważało się, że sól miała nadawać materii kształt i masę. Generalnie wszystko miało składać się właśnie z nich, połączonych w różnych proporcjach. Zgodnie z takim rozumowaniem należało ustalić, jak dużo rtęci lub siarki należy dodać do ołowiu, aby przemienił się w złoto. Jednak alchemia to nie tylko, jak dziś się uważa, dziedzina poszukująca magicznych rozwiązań, ale także nauka wspomagająca inne, jak hutnictwo, medycynę czy kosmetologię. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym dziewiątym roku Hennig Brand odkrywa nowy pierwiastek, fosfor, i rozpoczyna się era odkryć chemicznych. Właśnie gdzieś w tym okresie alchemia stała się chemią. Jako pierwszego nowoczesnego chemika należy wskazać Roberta Boyle'a, założyciela Royal Society i autora książki o wiele mówiącym tytule Skeptical Chemist.
Jest ona dialogiem między dwoma osobami, zwolennikiem starożytnych poglądów chemicznych Arystotelesa i drugiego, sceptycznego wobec tych postaw, będącego alter ego autora. Boyle zauważył, że istnieją substancje, które na pewno nie zawierają w sobie siarki czy rtęci, gdyż po ich spaleniu pozostaje co najwyżej popiół. Zaproponował więc koncepcję pierwiastka jako najprostszego składnika materii, który nie może już być rozdzielony na inne, a jako sposób ustalenia wskazał eksperyment i analizę. Nie zaproponował jednak żadnej pewnej i uniwersalnej metody rozpoznawania, która substancja jest tą ostateczną, już niepodzielną. Na to trzeba było poczekać jeszcze sto lat. W jego książce jest wspomniany eksperyment Van Helmonta, bardzo ciekawe doświadczenie, nazywane oczywiście od nazwiska pomysłodawcy. Miało dowodzić faktu, że woda oraz powietrze są podstawowymi pierwiastkami, z których można otrzymać bardziej skomplikowane substancje. Otóż badacz wziął pewną ilość ziemi, którą dokładnie wysuszył w piecu. Następnie zważył i umieścił w metalowej donicy. Następnie posadził w niej uprzednio zważoną wierzbę. Przez kilka lat podlewał ją deszczówką, która była kontrolnie odparowywana pod kątem pozostawiania jakichś osadów. Po kilku latach ponownie zważono ziemię i drzewo. Zwiększona waga wierzby miała sugerować, że składała się ona ze wszystkich żywiołów. Ukoronowaniem tego eksperymentu było jej spalenie, czyli rozdzielenie na popiół, parę wodną i dym. Boyle właśnie do takiego rozumowania podchodził sceptycznie w swojej książce. Około tysiąc sześćset sześćdziesiątego dziewiątego roku narodziła się tak zwana teoria flogistonowa. Za jej twórców uznaje się Johanna Bechera i Georga Stahla, a stworzyli ją, żeby jakoś zgrabnie wyjaśnić reakcję spalania. W skrócie, koncepcję siarki jako pierwiastka palności zamieniono magicznym flogistonem. Miał on wypełniać wszelką materię, a jego emanacją były płomienie, przez które uchodził. Im bardziej substancja była palna, tym więcej musiała zawierać w sobie magicznego składnika. Popiół lub inne pozostałości miały być flogistonu pozbawione i stanowić substancję prostą, inaczej deflogistonowaną. To, co spłonęło, musiało być złożone co najmniej z flogistonu i tego, co pozostało po spaleniu. Spalanie miało więc być procesem rozdzielania, a nie łączenia. Zupełnie odwrotnie niż w rzeczywistości, gdzie spalone pierwiastki przemieniają się w związki chemiczne, będące na przykład ich tlenkami. Teorię flogistonu świetnie opisuje próba wyjaśnienia zjawisk, jakie towarzyszyły odkryciu chloru. Otóż jego odkrywca, Karl Scheele, potraktował braunsztyn, rudę manganu kwasem solnym i uzyskał opary czystego chloru. Tłumaczył on zjawisko tym, że braunsztyn pobrał flogiston od kwasu, a żółtą chmurę nazwał kwasem solnym deflogistonowanym, czyli pozbawionym flogistonu.
W osiemnastowiecznej chemii upowszechniło się pewne niezwykle skuteczne urządzenie pomiarowe, które nazywamy wagą. Dopiero za jego pomocą ustalono, że spalanie zwiększa masę. Teoria flogistonowa była tak mocno zakorzeniona w świadomości chemików, że zjawisko to próbowano tłumaczyć ujemną masą flogistonu. Nawet najznakomitsi, do dziś budzący uznanie chemicy, nie potrafili go odrzucić. Henry Cavendish, odkrywca wodoru, uważał swoje odkrycie właśnie za magiczny flogiston. Postanowił więc zbadać, jaka substancja powstaje w wyniku jego spalania. Przeżył taki szok, że w ogóle nie zamierzał publikować swojego odkrycia. Otóż odkrył on, że rzekomy flogiston, łącząc się z tlenem, tworzy zwykłą wodę, którą uważano za pierwiastek, którego nie da się już rozłożyć na mniejsze składniki. Jak wskazałem na początku, za ojca nowoczesnej chemii wskazuje się Roberta Boyle'a, ale to Francuz Antoine Lavoisier dopasował jego twierdzenia do tego, co obserwowano w pracy chemików. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym roku zaproponował listę pierwiastków chemicznych. Umieścił na niej zarówno pierwiastki, które taki status zachowały do dziś, jak choćby tlen, żelazo czy siarkę, dalej takie, co do których podejrzewał, całkiem słusznie, że w najbliższych latach okażą się substancją złożoną, jak glinka i krzemionka, czy nawet pierwiastki niematerialne, jak światło i ciepło. Wprowadził analizę wagową jako standard w chemii. Jako kryterium ustalania tego, co jest, a co nie jest pierwiastkiem, wprowadził jego masę. Jeżeli produkt reakcji był lżejszy niż składnik, był pierwiastkiem. Był jednym z pierwszych, który wykluczał doświadczalnie istnienie flogistonu. Francuz żył i prowadził badania w czasach, kiedy odkrywano pierwiastki chemiczne w drodze prostych eksperymentów, które byłby w stanie przeprowadzić każdy posiadający skromne laboratorium. Mimo że był wielkim chemikiem, sam nie odkrył żadnego, choć dysponował jednym z najlepszych ówcześnie miejsc badawczych. Zajmował się raczej analizą odkryć dokonanych przez innych. Jemu więc zawdzięczamy wyjaśnianie różnych zjawisk, a nawet nazewnictwo do dziś stosowane w chemii. Jeżeli gdzieś w czasach Boyle'a znika alchemia i zaczyna kształtować się chemia, to za życia Lavoisier była ona już nauką we współczesnym rozumieniu. Ukoronowaniem procesu jej rozwoju był pewien eksperyment, który przeprowadzili obaj, wysuwając zupełnie inne wnioski. Otóż Boyle podgrzał cynę w szklanym szczelnie zamkniętym naczyniu. Następnie stwierdził, że flogiston przeniknął przez szkło i połączył się z cyną, tworząc szary proszek. Lavoisier stwierdził, że naczynie po podgrzaniu nie zmieniło swojej wagi, a po otwarciu do retorty dostała się ilość powietrza wynosząca około jednej piątej objętości. Zrozumiał, że cyna połączyła się ze składnikiem powietrza, tym samym, którym oddychamy, czyli tlenem. Oprócz eksperymentów i zmian w rozumieniu chemii, Lavoisier podjął się jeszcze próby ujednolicenia zapisów pierwiastków i substancji chemicznych. Jednak w tym zakresie jego pomysły tkwiły jeszcze głęboko w alchemii. W taki sposób oznaczał pierwiastki lub substancje, a na ich podstawie tak wyglądał zapis reakcji rozpuszczania żelaza w kwasie azotowym.
Inny, dalej odbiegający od współczesnego zapisu, zaproponowali Pierre-Auguste Adet i Jean-Henri Hassenfranz. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym drugim roku Louis Bernard Guyton de Morveau wprowadził nowoczesne nazewnictwo dla wielu substancji, na przykład kwasów i pochodnych im soli. Mniej więcej w tym samym czasie Jeremias Richter stwierdził, że niektóre metale łączą się z tlenem w różnym stosunku, czyli zauważył zjawisko wartościowości. Na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku powstała też elektrochemia. Humphry Davy zaproponował, że podczas łączenia się składników reakcji chemicznych w ich produkty traci się pewną ilość energii na połączenie. Postanowił odwrócić ten proces i oddać substancji część energii. Za pomocą elektrolizy uzyskał kilka metali z ich związków. Zrobiłem o tym ciekawy odcinek, do którego odsyłam po szczegóły. Około tysiąc osiemset trzeciego roku, wraz z wprowadzeniem przez Johna Daltona pierwszej nowoczesnej koncepcji atomowej, temat rozdziela się na dwie części. Jego uzupełnieniem będzie osobny materiał, w którym przedstawię historię zbadania budowy atomu. Na początku dziewiętnastego wieku dokonano kolejnego ciekawego odkrycia. Otóż badając proces syntezy wody, zauważono, że z dwóch objętości wodoru i jednej objętości tlenu powstają dwie objętości wody. Włoski fizyk Amedeo Avogadro uznał, że w trakcie tego procesu tlen musi rozdzielać się na dwie części. Podobne spostrzeżenia powstały, gdy z reakcji jednej objętości chloru i jednego wodoru powstawały dwie chlorowodoru. Na podstawie tych przemyśleń powstały podstawy nowoczesnej chemii teoretycznej, a liczba Avogadra stała się protoplastą tego, co dziś znamy jako mol. W tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku ma miejsce najczarniejsza chwila w rozwoju chemii. Rodzi się jej gałąź, która będzie pogromcą wielu studentów kierunków ścisłych. Właśnie w tym roku Friedrich Wöhler zsyntetyzował mocznik, dając początek chemii organicznej. Współczesny mu Jöns Berzelius uważał jednak, że procesy zachodzące w organizmach żywych nie są możliwe do wyjaśnienia za pomocą chemii, czyli idąc jego rozumowaniem, chemia nieorganiczna tak, chemia organiczna nie. Współcześni studenci pewnie byliby mu wdzięczni. Berzelius, choć nie uznawał chemii organicznej, wprowadził do użycia słowa proteina i katalizator. Jeżeli chcemy jeszcze porównywać chemię ówczesną z tą, którą znamy ze szkoły, to największe różnice cały czas można było zauważyć w zapisie. Około tysiąc osiemset trzydziestego roku wspomniany Berzelius spopularyzował system literowy Daltona i wprowadził zapis reakcji chemicznych bliski współczesnemu, choć pewne zastosowane rozwiązania obecnie już nie obowiązują. Cząsteczki były przekreślonym symbolem pierwiastka, tlen opisywał kropkami, stosował też indeksy górne, które nie wiadomo czemu i kiedy zostały zamienione na dolne.
Taki zapis widać na przykład w notatkach Marii Skłodowskiej pochodzących z początku dwudziestego wieku, dotyczących pozyskiwania soli radu, gdzie używa się zapisu z indeksem górnym. W latach pięćdziesiątych dziewiętnastego wieku Friedrich August Kekule wprowadza do powszechnego użytku system zapisu strukturalnego, a na jego podstawie rodzi się stereochemia, czyli dział traktujący o przestrzennej budowie cząsteczek i jej konsekwencjach. Współczesny zapis substancji chemicznych powstał na początku dwudziestego wieku. Zwany jest od nazwiska twórcy Edwina Hilla zapisem Hilla. A jak wyglądała historia usystematyzowania pierwiastków chemicznych? W tysiąc osiemset siedemnastym roku Johann Dobereiner podjął się pierwszej próby ułożenia ich zgodnie z rosnącą masą. Opracował też tak zwane prawo triad, czyli pewnej powtarzalności właściwości pierwiastków. Jego pomysły stały się podstawą prac pewnego rosyjskiego chemika. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku Dmitry Mendelejew stworzył pierwszą wersję listy pierwiastków chemicznych, którą dziś nazywamy tablicą Mendelejewa, choć nie miała ona znanego nam dziś wyglądu. Nie był on pierwszym naukowcem, który podjął się tego zadania, ale wprowadził coś, na co nie wpadł nikt przed nim. Mianowicie przyjął, że nie wszystkie pierwiastki są poznane, pozostawił więc dla nich puste miejsca. Wziął pod uwagę nie tylko masę, która pozwalała ustalać kolejność pierwiastków, ale także okresowość, czyli powtarzalność ich właściwości, która powraca w pewnej stałej częstotliwości. Potrafił więc przewidzieć nie tylko istnienie jakiegoś pierwiastka, ale nawet jego właściwości fizyczne. Trzeba pamiętać, że dokonał tego przed poznaniem wewnętrznej budowy atomu, z której te właściwości wynikały. Jak sporządził pierwszą wersję tablicy? Otóż dla każdego znanego pierwiastka przygotował kartkę i rozłożył je na dużej powierzchni. Następnie zaczął układać je na różne sposoby, zarówno w kolejności, jak i grupując je w przypadku podobnych właściwości i w ten sposób doznał olśnienia. Tak właśnie, oczywiście w skrócie i uproszczeniu, powstała nowoczesna chemia. Na zakończenie trzeba jeszcze wspomnieć, że w dwudziestym wieku rozwiązano jedną z największych zagadek alchemii. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku udało się uzyskać złoto w drodze transmutacji z innego pierwiastka. Bombardowanie rtęci neutronami pozwoliło uzyskać niestabilne, promieniotwórcze złoto. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku amerykański chemik Glenn Seaborg uzyskał stabilne złoto z bizmutu, jednak cena jego wytworzenia była zbyt wysoka, żeby wprowadzić ją do produkcji przemysłowej. Niemniej alchemicy nie gonili za czymś, co było niemożliwe. Nie dysponowali tylko odpowiednią wiedzą i aparaturą. Jeżeli materiał się spodobał, zostaw komentarz i subskrypcję. Pozdrawiam.